Tak, moi kochani, aż nie wiem, co powiedzieć normalnie, bo deszcz leje, jest kurczę ulewa i to taki najgorszy teraz mam deszcz. Nie, był jeszcze trochę gorszy. I ja idę normalnie do kina. Na Strażników Galaktyki Vol 3, czyli trzecia część tej przekomicznej, przefantastycznej serii. <laughs> Uwielbiam ten film. Mam dwie części w domu. Nie oglądałem nic specjalnie. Żeby teraz tak na świeżo, bez jakichś tam starszych wersji obejrzeć sobie trójeczkę. Dzisiaj ostatni dzień. <laughs> Grają. Obejrzę sobie z dubbingiem, a co? A zobaczę, kurczę, jak będzie. Dubbing jest, pamiętam, że był bardzo fajny. Oj, wyłożę się. <laughs> No i zobaczę, jak wyjdę z kina, to wam powiem, jak było. Ale chociaż ja już wiem, że będzie mi się podobało, że będzie fajnie. Na razie, cześć. No tak, moi kochani, właśnie wyszedłem z kina. Byłem na Strażnikach Galaktyki, część trzecia i muszę wam powiedzieć, że dziwny ten film. <laughs> Porąbany jak paczka gwoździ. <laughs> Spodziewałem się troszeczkę, że będzie bardziej science fiction. Tymczasem trafiłem na film bardziej familijny. I momenty były tak absurdalne, że myślałem, że oglądam Piąty Element Luca Besson normalnie. <laughs> Ja w 10-stopniowej skali Beauforta na Filmwebie to bym, myślę, że 6-7 max to bym dał, ale dlatego, że ja się nastawiłem na zupełnie co innego. Ja się nastawiłem na film, który będzie bardziej science fiction, taki science fiction. Jak była jedynka, dwójka troszkę mniej, ale jedynka była taka wybitnie, tak mi się, o ile dobrze pamiętam. Natomiast ten był trochę taki, nie wiem, jak to nazwać nawet, taki psychodeliczny, <laughs> momentami dziecinny i taki bardzo, to kino familijne, to jest, idzie w kierunku kina familijnego. Na samym końcu wyszedł Star-Lord i <laughs> będzie kontynuacja. <laughs> Tym razem mieliśmy część, która skupiła się bardziej na Rockecie, czyli na tym szopie, i to właściwie jego była opowieść. Dwójka to była, z tego co pamiętam, o siostrach, a jedynka taka ogólnie o wszystkim. A teraz będzie o Star-Lordzie. No dobra. Jestem przy trójce na razie, tak? Nie omawiamy następnej części, bo jeszcze nie wiadomo, co będzie. Dużo efektów specjalnych. Były momenty, on się powoli rozkręca, ten film. To trzeba powiedzieć, że on się powoli rozkręca. Myślałem, że szybciej pójdzie troszeczkę. Oczywiście, no, biorą nas na takie, jak to nazwać, nie pułapki, tylko takie chwyty, o, chwyty, że tam wzruszenie, no, tam co popłakać, tam ludzie chlipali w kinie, no słyszałem I tam trochę było takich rzeczy. No i to się akurat przyjemnie oglądało i troszeczkę akcja była momentami przewidywalna. Myślę, że ja już jak tu wchodziłem do kina, to mówiłem, że ten mi się film i tak spodoba, więc no, od biedy powiem, że mi się podobał, ale szału nie ma jak dla mnie, nie jestem aż tak mocno zachwycony, jak po jedynce i po dwójce. No jedynka to mnie zmiażdżyła, miażdżenie okularów na nosie było. Inna sprawa, że właśnie ja zapomniałem okularów i bałem się, czy ja w ogóle coś zobaczę, ale dałem radę. Następnym razem na wszelki wypadek wezmę bilety w pierwszym rzędzie, że jak zapomnę okularów, to żebym dobrze widział. Moi kochani, jak ktoś jest fanem Marvela, Marvelowych postaci z Strażników Galaktyki, no to i tak pójdzie, no co tutaj namawiać. No. Natomiast według mnie jest to najsłabsza część jak na razie. <clears throat> Spodziewałem się troszeczkę lepszego filmu. Nie jest takie najgorsze, ale myślę, że do jednokrotnego obejrzenia. Jedynkę i dwójkę obejrzałem w kinie, natomiast jeżeli kiedyś się pojawiła tylko możliwość zakupienia sobie wersji na DVD, czy tam na Blu-rayu, oczywiście mam ją w swojej bibliotece i myślę, że za jakiś czas sobie obejrzę. Teraz specjalnie nie oglądałem ani jedynki, ani dwójki, żeby się nie wchodzić w to uniwersum już z pozycji osoby, która jest świeżutko po tych dwóch pierwszych częściach, żeby tak świeżym okiem sobie zobaczyć na tą serię i żeby jakby chłonąć ten świat od nowa, tak? I szału nie ma. Jak dla mnie oczywiście, chociaż osoby, z którymi byłem, to podobało im się. No, bo to jest film, to jest kino rozrywkowe, więc ono się będzie zawsze podobało, prawda? No. I wychodzę i spodziewałem się, że będzie ciemniej, a jest dosyć jasno. To mnie bardziej zdziwiło niż ten film. Moi kochani, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Byłem na trzeciej części Strażników Galaktyki. Reporter z Depresji herbu Szalony Tygrys. Pozdrawiam, na razie, cześć.